Też jest ciekawym reprezentantem w tym sporcie. Bulterier miniaturowy. Biega z Anią. Obydwoje reprezentowali nas na Mistrzostwach Europy. Państwo zobaczą, bardzo ciekawie ten piesek skacze, bardzo wysoko pokonuje te przeszkody. Tam jakąś radość wzbudza. Śmieją się, no ale o to chodzi, żeby się śmiać. Fajnie biega, dosyć poprawnie, także jesteśmy bardzo zadowoleni z niego. Op. <laughs> Super. Super, super, dobrze, idziemy, idziemy. Proszę Państwa, jest ciepło bardzo, naprawdę, psy są zmęczone jednak, to, to są wysokie temperatury, nie, nie każdy pies znosi takie temperatury dobrze. Slalom. Na start zapraszamy Oksę, następnie Buba, Kawa, Bzutek, Grotesk.